Nie, no to nie. To jest temat tabu.
No ja uważam, że powinna aborcja być.
Nie, no przeciwna.
Powinny kobiety mieć swój, swoje zdanie na ten temat i każda powinna mieć prawo do wyboru.
Na temat rodziny to powinni decydować rodzice.
Uważam, że jeśli kobieta wie, że dziecko zostało poczęte no, w sytuacji gwałtu, czy dziecko jest naprawdę chore, ma, ma prawo do tego, żeby tą ciążę usunąć. Absolutnie nie jestem za tym, żeby każdy człowiek nieświadomy zachodził w ciążę i miał do tego prawo później tą ciążę usuwać, ale w sytuacjach takich naprawdę, kiedy to jest gwałt, zagrożenie życia albo naprawdę chory płód, powinna sama o tym zdecydować.
Ja ogólnie popieram czarny protest i bardzo e, uwa- uważam właściwie, że to jest e, bardzo dobre przedsięwzięcie, bo jednak każda kobieta powinna e, potrafić o sobie decydować i przede wszystkim mieć prawo do tego, żeby o sobie decydować. E, I dlatego moim zdaniem wszystkie e, sprawy sejmowe, które powinny rozstrzygać się właśnie z udziałem kobiet, tak powinny się odbywać, a nie tak jak to jest robione, szczególnie pokątnie, w nocy czy tak dalej, jeśli mówimy już o takich naprawdę skrajnych przypadkach. Więc moim zdaniem czarny protest jak najbardziej.
To chyba zależy od sytuacji, tak mi się wydaje, chociaż raczej jestem przeciwna.
Jestem przeciwniczką. Przeciwniczką zdecydowanie, bo jest to tak potworne przeżycie dla kobiety i stres, że natomiast jestem jak najbardziej za środkami antykoncepcyjnymi. Popieram, natomiast sam ten akt jest brutalny i straszny.
Kobieta powinna mieć jak najbardziej szansę zdecydowania, czy chce, no, na chociażby skutek e, gwałtu albo nie wiem, jakichś powiedzmy stwierdzonych e, genetycznych e, dużych uchybień płodu, powinna mieć możliwość decydowania, co z tym dalej zrobić, prawda? A nie tak, okej, aborcja jest zabroniona i bujaj się teraz kobieto, tak? No jest nie, nie fair chyba, prawda?
Ja jestem no, za tym, żeby tak zostało tak jak było, bo każda kobieta powinna decydować o swoim ciele, każda jest z nas odpowiedzialna za to i myślę, że powinno być tak jak było, zawsze.
Myślę, że ta ustawa, która była, była dobra i nie, nie, nie trzeba po prostu jej zmieniać, no bo jednak kobiety w takich ekstremalnych przypadkach powinny mieć jakieś prawo do decyzji i tutaj nie powinno to być narzucone od, odgórnie przez rząd ani nikogo innego.
Miejmy zaufanie do ludzi, do Polaków, do matki i do ojca. Miejmy zamufa- zaufanie. I dlatego ja jestem, mówiąc delikatnie, przeciwny takim załatwieniu spraw.
Decyduje dla mnie kobieta tutaj, proszę pani, i jej. Ja mam taki pomysł przy okazji, żeby Kościół, który broni życia, to był konsekwentny i zajął się tymi dziećmi poczętymi takimi z chorobą jakąś, żeby bronili tego życia poczętego i zajęli się tym losem, a zwolnili od tego matki.